Wiesz co, to według mnie ja jestem najsilniejsza. Nie, to Nie pyskuj, nawet nie wiesz kim jestem. Jestem najsilniejszą postacią na świecie. Mój, Wszyscy stąd są równi, po co się kłócicie? Jesteśmy przyjaciółmi, ekipą. W sumie prawda, nie będę się z tobą kłócić. O, cześć! Czego chcesz? Yy, co ci się stało? Kasobową, yy, super! Jesteś chora? A nie, czy masz żywioł? Jak to? Kto ci dał żywioł? Jak to cię stało? Kopanie, kopanie i kopanie! O, co to? Dotknę to. A! Co to jest? Boję się, ukryje się. O, o, to idzie do mnie. Witam, witam, przyjacielucha. Hejka! Najlepiej to uciekaj. Czekaj. A! Zamknij się. Zamyka to się drzwi. Jak ty się do mnie odzywasz? Jestem najsilniejszy na świecie. Mam nadzieję, że nikomu nie powiesz, że istnieje. <grystanie> Nara! To ta istotna z legend. Mam nadzieję, że nikomu nie zrobi krzywdę.